Cześć, to znowu my, dzieciaki od kuchni. Dzisiaj zrobimy przemięciutkie i przepyszne pankejki. Teraz Wam powiem, jakie mamy składniki, bo są bardzo proste. Dwa jajka są oddzielone, białka od żółtek. Tutaj mamy białka, dwie łyżki mleka roślinnego, dwie łyżki cukru, pół łyżeczki proszku do pieczenia i 3 płaskie łyżki mąki bezglutenowej. To co? Zaczynamy! Pierwsze co robimy, ubijamy białka na sztywno. Tak jak na bezę. I za chwilę Wam pokażę, co robimy dalej. Osobiście uznaję, że jest już skończone. Zobaczcie, jaka piana. Teraz będziemy dodawać po jednej łyżce, tak na oko, cukru. Słuchajcie, mamy już gotowe. Jest wymieszana z cukrem, może tego nie widać, ale jest. Tutaj sobie odczepimy. Hop, śmigła. Łyżką sobie pomożemy, żeby je oczyścić. To na razie położę. Hop, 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 hop. A słuchajcie, te pankejki są przepyszne z, słuchajcie, syropem klonowym. Naprawdę, pankejki z syropem są najlepsze. Tutaj sobie odłożę teraz. Hop. Teraz drugi. Ale również możemy je zrobić z jogurtem, no po prostu z dżemem. Po prostu są miliony różnych materiałów, które można użyć właśnie do tego. Tutaj mamy zrobione. Teraz wymieszamy żółtka z naszym mlekiem. Up, hop.
Teraz jeszcze dosypujemy mąkę. Hop. I proszek do pieczenia. Teraz to wymieszamy i zaraz się z Wami zobaczę. Ok, nie ma już grudek. Zobaczcie, taka jest konsystencja. Taka gęsta, ale jeszcze lejąca. Teraz wkładamy tutaj nasze białka. Oczywiście tych białek nie pieczemy. One nie są na bezę, ale mogłyby być. Wow, to wygląda jak taki śnieg zimą, taki... Tutaj już dodałem nasze wszystkie białka. Teraz pora wymieszać. Tylko pamiętajcie, trzeba bardzo delikatnie, bo to są ubite białka, a my nie chcemy, żeby to nam wszystko opadło. Chcemy, żeby było delikatne i miękkie. Jak taki puszek. Jak taka chmurka, o. Chmurka to co najmniej. Ale pachnie. Tak wygląda nasza przepiękna chmurka. Ona jest taka jak na biszkopt, przepięknie wymieszana. Teraz trzeba ją powkładać na patelnię, po łyżce i zaraz Wam pokażę efekt końcowy. Zobaczcie, jakie piękne. Mam tutaj syrop klonowy, moim zdaniem najlepszy do pancake'ów. I truskaweczka na wierzch. Tymi słodkościami zakończamy dzisiejszy odcinek. Smacznego! Do zobaczenia w następnym odcinku. Subskrybujcie i lajkujcie. Pa, pa!